Jestem głupia. Jestem do niczego. Inni idą do przodu, a ja wciąż stoję w miejscu. Nawet nie potrafię zdecydować, czego chcę. Czemu tak powiedziałam? Czemu tak zrobiłam? Czemu tak stanęłam? Ciągle coś robię źle. Nie mam nic wartościowego do zaoferowania. Boję się być sobą, bo boję się, że to za mało. Udaję przed światem inną, a w środku czuję, że jestem pusta. Te głosy w twojej głowie nie są prawdą. Uwierzyłaś w nie dawno temu. Nie musisz już siebie karać, naprawiać i zmuszać. Nie musisz dłużej żyć w ciągłym napięciu i poczuciu winy. Możesz w końcu uznać siebie dokładnie taką, jaka jesteś i żyć tak, jak naprawdę czujesz. W radości i w spełnieniu. Naprawdę. Zapraszam Cię na seminarium Jak w końcu odczepić się od siebie i żyć lekko ze sobą. To około sześćdziesięciu minut pracy nad tym, abyś zaczęła ufać w sobie, w końcu stawiać siebie prawdziwie na pierwszym miejscu i żyć w zgodzie ze sobą. To może być początek Twojej nowej codzienności, spokojniejszej, lżejszej. Twojej, bo na Twoich zasadach. Zapisz się na dole.